Niemal każdy operator posiada shotguna, jednak niemal każdy kosztem broni głównej. Jest jednak wyjątek. Nazywa się Buck. Nie kurwa taki Buck debilu. Kanadyjski operator, który bierze ze sobą karabinek i strzelbę jednocześnie. I tak kurwa, może nią otwierać wszystko, co miękkie. Od dołu, od góry, od boku. Jak sobie kurwa wymarzysz. Jeśli opanowałeś już sztukę grania śledziem, to pora się otrząsnąć z rybiego smrodu i zasmakować gameplayu, jakiego jeszcze nie widziałeś. Of course Buck jest zajebiście przydatnym operatorem do tworzenia nowych linii ataku. Wystarczy niewzmocniona ściana i masz przepierdolone. Jeśli nie patrzysz dosłownie pod nogi, też możesz mieć przejebane. Jeśli tylko wiesz o tym, że Buck jest na akcji, masz dwa wyjścia. Zajebać go albo znaleźć nieprzebijalną podłogę, żeby dać sobie więcej czasu na wyjście numer 1. Po tych cennych wskazówkach, jak grać Buckiem i jak grać przeciwko Buckowi, przechodzimy do wyposażenia. I tak jak wspomniałem, możesz zabrać ze sobą karabinek szturmowy albo karabin snajperski, do którego masz podczepiony rozjebywacz ścian. Zajebiste, mniej zajebiste, że chyba jest jakaś flaga pistoletowa, bo na broń boczną nawet nie masz wyboru. Jeden pistol i chuj. Gadżet natomiast to ładunek do wzmocnionych ścian albo lampa błyskowa. Mówiłem, że wystarczy niewzmocniona ściana, to już wiesz, że i przez wzmocnioną się przebijesz, bo bierzesz of course ładunek do rozpierdolu. Jeśli chodzi o broń, to karabinek jest spoko, chyba że wolisz strzelać pojedynczymi strzałami. Wtedy bierz snajpę. Dobra, koniec tego dobrego. Następna w kolejce Frostka, która była już wielokrotnie wspominana, więc w końcu dowiesz się, co w niej takiego wykurwistego. Zostaw suba i lajka. Powodzenia na randomach, miedziaki.